Witam Was w nowej serii. Będzie to seria ze Skyrima. Nie będzie to zwykły gameplay, bo nie będę grał od początku i pokazywał całej postaci, tylko będę grał już moją stworzoną postacią i będę pokazywał po prostu świat. Level trochę mam jakby duży już, no ale to w niczym nie przeszkadza, bo będę mógł po prostu więcej wam pokazać. Uprzedzam już, że podziemia mi się trochę ścinają, ale Skyrim chodzi jakoś płynnie. Nie wiem, jak jest przy nagrywaniu, bo to jest pierwszy raz, jak nagrywam dźwięk i obraz naraz. Widzę, że już nie będzie ciekawie. Chociaż nie jest najgorzej. Teraz tutaj go uszczelimy. Co do mojej profesji postaci, ja jestem wszystkim, wszystkim w jednym. Jestem i łucznikiem, i magiem, i biję dwuręczną, i jednoręczną. Co kto chce, to znajdzie dla siebie. Ja po prostu gram tak, bo nie chce mi się sprawdzać. Nie chce mi się sprawdzać yy, wielu profesji yy, oddzielnie, tylko po prostu gram naraz wszystkimi. Jest to według mnie yy, bardziej poręczne. Chociaż yy, daje to tak jakby mniej, mniejsze pole do popisu, bo musimy wydawać nasze punkty umiejętności na różne e, perki, a to wcale nie, mm, nie daje nam efektu wymaksowania jakiegoś perka na full, tylko musimy po trochu do każdego. Jak widzicie, mam, jestem teraz łucznikiem, tam lata mój Atronach. Za niedługo pokażę wam moje, moją konstelację gwiazd, jak wygląda tam ogólnie.
Mam cię dosyć!
Moim kompanem jest Lidia, chociaż wcześniej była Utgard Nieugięta i Benor chyba się kiedyś nazywał. Ale zrezygnowałem z niego, ponieważ jest kolesiem. Ja wolę chodzić z kobietą. Nie wiem czemu, ale właściwie to teraz nie wygląda jak kobieta, ale cóż zrobić? Trzeba było ją trochę przypakować. Dałem jej trochę swojego eku, bo teraz akurat używam magii. Profilaktycznie wchodzimy z skillem. Quick save.
Chodźmy. Jak wyjdziemy z tych, z tych dungeonów, to wam pokażę moje perki wszystkie. Zmaksowane mam kowalstwo. Oczywiście wiadomym sposobem. Sztylety, sztylety, sztylety. Ale na wysokim poziomie nie tylko mam to. Tam jeszcze mam chyba siedemdziesiąt coś mam w siedemdziesiąt chyba pięć albo sześć mam w, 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 w otwieranie zamków. Nie wiem, się wysłowić. Teraz, teraz yy, maksuję sobie te umiejętności, które mogę, które mogą się przyczynić do szybkiego wzrostu yy, levela, czyli na przykład łatwiej jest yy, ubić właśnie dwu, broń dwuręczną, bo mam ją na niskim poziomie, niż na przykład jednoręczną, którą mam na sześćdziesiąt chyba siedem. Tylko robię wszystko po trochu, żeby mi szybko level wpadał i mógł rozdać kolejne punkty umiejętności. Dobra, gdzie to mamy się udać? Mamy się udać w tamtą stronę, czy pójdziemy tędy? Ale słabo. Dobra. Fajnie się zrzuca smoki z urwisk za pomocą właśnie ognistej kuli. Gdy tak fajnie latają. No ale to nie było mądre. Zapewne zaraz nie będziemy, yy, będziemy skróceni jakby o głowę i będzie trzeba wczytywać yy, save'a. Już to kilka razy miało miejsce, ponieważ ja nie lubię się skradać. Znaczy no, średnio lubię się skradać. Wtedy się wolno chodzi, a ja lubię przechodzić szybko wszystkie poziomy. A weźmy to, nie wiem do czego, ale może się później przyda. No to tego z łuku. Nie ma szans, koleś. <laughs> Lidia dostała. A ja, ja myślałem, że pójdzie dalej. Frajer. Ty chamie, gdzie ty jesteś? Kto mnie bije? Aha.
Zabiję cię, jeśli
Lidia, ty musisz go zabić, no to co się drzesz?
A ty sobie już go dokończ, jak tam chcesz. Eee, jak nie, jak nie szałem, to ogniem. No i kolega nie żyje. Ruda ebonu. Potrzebna mi jest do czegoś, tylko nie pamiętam do czego. Ta, i otwieranie zamku. No mamy osiemdziesiąt pięć. Jak nie wiem, w którą stronę, to próbuję. We wszystkie. O, co się... O, widzicie. W tą stronę. Ajajaj. Aj, blisko było. No nie no. Co za... No, udało się. I level. Skrzynię mamy. O, zaraz trzydziesty dziewiąty. Ruda, ruda kamienia. Kamienia księżycowego. Odnośnie komentarzy pod moim ostatnim filmikiem, moje gierowe nowości, nie wiem, o co tym ludziom chodzi. Fakt, trochę jakby zgapiłem z pewnego użytkownika, ale to nie znaczy, że jakoś jestem niekreatywny. Ja tylko pokazałem, że, że tamten użytkownik mógł to zrobić lepiej, nie przyłożył się do tego, bo no, napisy były nieczytelne i to nie jest wina tego, że noszę okulary. Jest też żenujące, jak ktoś, no, po prostu to nie moja wina, że ja noszę okulary. Może mam taką wadę i, i trudno. A to, że on mógł się do tego lepiej zabrać, to jest inna sprawa. No i co? I jeszcze filmy, znaczy trailery z gier są nierówno. No mógł się postarać bardziej. Nie to, żebym mu coś wytykał, tylko no nie rozumiem go, dlaczego mnie najeżdża. Skoro użyłem efektu Picture in Picture, którego on na pewno nie wymyślił, bo to ktoś wymyślił inny i wiele osób tego używa i dlaczego ja nie mogłem sobie tego użyć. Także jest to trochę dziwne. No ale zostawmy ten temat. Co my tu mamy? Hmm.
Quick save. Żebym znowu nie padł gdzieś. Po klucz przyszedłem. Ma ktoś go? Nie ty. Ty też nie. Eee, ups. To będzie trochę um, cięższe. O. No. Ta, mogłem się tego spodziewać. No, gdzie ty idziesz? Chodź tu. Może chcesz zabrać, no to masz. Oj, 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 oj. Na razie to ja po zbieram. Te czary były znacznie efektywne, efektywniejsze.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Ups. Weźmiemy sobie trochę magii, jeżeli mamy. Pomniejszej może być. Wystarczy na razie. Bo nie mam nic więcej. No gdzie się chowasz? Chodź tu. Za drzwiami, myślę, że się nie widzę. Weź Lidię, nie cwaniakuj, bo on cię piźnie raz. Na odległość, kolega, na odległość. Patrz, jak, jak to ładnie. Jeżeli chcę tak strzelać, to muszę naprawdę się wysilić, bo Lidia jest czasami denerwująca. Wchodzi mi pod strzałę. Jest, żyje jeszcze? Żyje. To uzdrówmy ją. Chodź.
Zaklęcie lecznicze?
Nie, nie jestem kapłanem, jestem magiem. Właściwie jestem wszystkim. Nie, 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 nie. Y. A weźmy sobie. Oby mi się teraz nagrało, bo jestem lekko zdruzgotany po nagraniu ym, odcinku z Minecrafta. Właściwie to nie wrzucę go chyba dzisiaj, bo zdenerwowało mnie.
Jak mi się nie chciało, jak sobie włączyłem na duży ekran Minecrafta i chciałem nagrywać, okazało się, że mi się nie nagrało frapsem. Później zmniejszyłem okno, zacząłem nagrywać od nowa. Okazało się, że Audacity coś się zwaliło i musiałem zamknąć program. Nie mogłem odzyskać już danych. No i trochę jestem tak zdruzgotany. Dobrze, mamy, mamy to, czego szukaliśmy. Sprawdźmy, czy tu jeszcze jakieś rudy nie ma. Nie ma, no to idziemy. Biegiem przez ołtarz, czy coś tam. Gra jest świetnie zrobiona. No, otoczenie jest bardzo duże, bardzo duże są tu jeszcze lokacje. Świat jest przeogromny, jest masa questów ciekawych i tych mniej ciekawych. No, ale co kto lubi. Ebonowa zbroja. A dam jej. Niech się cieszy.
Jestem tuż za tobą.
Może...
Będę dźwigać twoje ciężary.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? To jest u mnie. O, to daj mi coś.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Strój daj mi na przykład. To mi daj. Orkowa ebonowa zbroja. Daj. Nie założyłeś. Muszę jej ulepszyć pewnie, dlatego nie chcę jej teraz założyć.
Ruszajmy więc.
No to co? Wchodzimy. Dobra, nie będę cudował ze skradaniem. Najwyżej mi zauważą. Falmerowie nie żyją. Szybki save.
Gawros? To ty?
Nie.
Już prawie straciłem nadzieję. Otworzę drzwi.
Masz szczęście. Nie, to nie ja.
Co? Co tutaj robisz? Co się stało z Gawrosem? To Falmerowie, tak? Niech będą przeklęci. Jeśli nie ma Gawrosa, wszystko stracone. Miał wrócić z kryształem. Bez niego. A ty, jeśli jesteś tu, by zdobyć skarb, wiedzę czy cokolwiek innego, obawiam się, że tracisz tylko. Za pierwszym razem nie zadziałało. Mówiłem Gawrosowi, ale nie słuchał. Nie, wcale nie będzie za zimno. A nie mówiłem? Miałem rację. Był źle zogniskowany, gdy tu doszliśmy. Zimno wszystko wypaczyło. Gawros zabrał kryształ z powrotem aż do Cyrodiil. Zostawił nas tutaj, abyśmy bronili ruin przed Falmerami.
To genialny pomysł, naprawdę. Głównie mój, choć Gawros go sobie... Tajemnica. Oficjalne sprawy synodu. Nie mogę o tym mówić.
Eee,
Naprawdę? Cóż, obawiam się, że ci w tym nie pomogę. Żeby cokolwiek zrobić, potrzebuję kryształu, a nie mam go. Masz... Jakim cudem?
jestem pro.
Dość! Dość! Nie wiem, kim jesteś, ale chyba dzięki tobie ten mały projekt... Tak właściwie... To kim ty jesteś? Jesteś, prawda? Savos nawet nie udzielił nam audiencji, kiedy do ciebie przyszliśmy. A teraz ty przychodzisz tutaj i chcesz czegoś ode mnie? Mówię ci, nie podoba mi się to. Ale dzięki tobie jestem cały, więc póki co może... Chodź, wszystko wyjaśnię ci w drodze. Nieważne, jak przedstawiał wszystko Gawros. To był mój pomysł. Rada się o tym dowie, kiedy wrócę. Ja pierwszy wpadłem na pomysł użycia tego pryzmaskopu.
Tak.
Nie wiem, jak to nazywały krasnoludy. Pewnie i tak nie dało tego wymówić.
Nieważne. O, dobra, skoro już wyszliśmy, to pokażę wam yy, moje profesje. Znaczy moje perki, umiejętności, czy jak to tam to nazywa. Teraz pakuję aktualnie w zniszczenie. Mam tutaj płomienie, uczeń, to jest czeladnik i zniszczenie oburącz, bo fajnie wygląda. Przywołanie, no to tutaj jest nowicjusz, no i przywołanie oburącz. Zaklinanie nie pakowałem nic, kowalstwo <clears throat> zmaksowane, nie wiem czy sobie brać kowalstwo dedr. Blokowanie to tam mało, mam dwuręczną, teraz robię, jednoręczną już miałem zrobioną wcześniej. Łucznictwo stale się powiększa, lekki pancerz teraz akurat mam na sobie. Skradanie to tutaj pakowałem tylko głównie po to, żeby yy, ach, żeby łuki zadawały trzykrotnie większe obrażenia. <clears throat> Otwieranie zamków to tam tylko chyba na uczeń jest, czy na nowicjusz. Na uczeń. Kradzież nic, retoryka tu jest tylko, żeby ceny kupna i sprzedaży były dziesięć procent lepsze. No i tyle. Jestem Argonianinem i miałem kostek. Tutaj trochę przypakowałem więcej w manę.
H P i w kondycję mam mało. Wyglądam tak. Stwierdziłem, że Argonianin będzie najlepszy do tego, do tej gry, ponieważ yy, ogólnie gra chodzi, w grze chodzi o to, że jesteśmy Dragonborn, czyli zrodzony ze smoków, a raczej nie pasowało mi do y, opisu zrodzony ze smoków y, mroczny elf, więc wziąłem sobie Argonianina, tą jaszczurkę, czyli smoka jakby. Poza tym urzekła mnie yy, możliwość oddychania pod wodą, co się bardzo przydaje. Mieszek. Weźmy sobie. No co żeś chciał? No idź. Nie wiem, jaki długi będzie ten materiał, <laughs> o ile się w ogóle nagra. Ale kula.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Ja też nie, bo nie jesteś sam. Pośpiesz się, dziadek. Co, spadłaś? Lidia, załamujesz mnie. Ciekawe.
Jest. Wspaniałe, prawda?
Czy ja wiem?
Żeby uruchomić to ponownie, trzeba było niesamowitego wkładu pracy. Mam nadzieję, że było warto.
Było warto.
Włóż kryształ do środkowego przyrządu i zaczynamy proces ogniskowania.
To też sobie weźmiemy pryzmoskop. To chyba tu. Jednak nie. Też nie to. Tu gdzieś. Może tam? O. Hmm. Czy jednak przydało się?
Hmm. Hmm.
Co ja mam tu zrobić? Yy. Hm. Jeszcze, jeszcze. Co teraz? Postawię to wszystko tam. No gdzie lecisz? Hm.
To chyba trzeba ustawić w tamtej linii.
Lata pracy w końcu zaowocowały.
Dobra, mam. W końcu wiem, jak to zrobić.
Ale cóż... Powinny być zupełnie inne.
Trzeba zrobić jakoś tak,
Ta projekcja powinna być rozświetlona niczym nocne niebo.
żeby wszystkie...
Coś wytwarza niesłychaną ilość zakłóceń.
A cicho bądź. Żeby wszystkie te lasery stąd były na...
Wygląda na to, że to coś w zimowej twierdzy. W co ty pogrywasz? Jakaś próba sabotażu.
jakby na środku tutaj. I wtedy możecie ruszać tymi, żeby te lustra były w promieniach i wam się zrobi takie coś. Dobra, co ten chce ode mnie?
Co to jest? Czy wiesz, co my tutaj usiłowaliśmy zrobić? Czy jesteś tu, by się upewnić, że twój plan zadziałał? Wytłumacz się! Ty i twoja akademia zniszczyliście całe lata mojej pracy. Moi współpracownicy i przyjaciele... Jak to się stało? To musi być coś, co robisz. Nie ma innego wytłumaczenia. Masz w swojej akademii pewien przedmiot, czyż nie? Coś wyjątkowo potężnego, wykraczającego ponad to, czego się spodziewam. Co to jest?
Taka kulka.
Oko Magnusa. Cóż, jeśli to oznacza to, co myślę. Tak, to ciekawe. Tak, laska. Interesujące. Nie mogę wyjaśnić ci szczegółów. Wyjaśniając, musiałbym przed tobą odkryć wiele zbieranych latami tajemnic synodu. Poza tym wątpię, czy zrozumiesz te wszystkie techniczne szczegóły. Kojarzysz planetarium w cesarskim mieście?
Zrozumiem.
To ono stanowiło inspirację dla tego pomysłu. Zamiast odzwierciedlać niebo, odzwierciedlamy całe Tamriel, a potem ujarzmiamy ukryte energie, żeby nałożyć pozycję. Najważniejsze jest to, że cały ten projekt ma na celu odkrycie źródeł potężnej magicznej mocy. Rzecz jasna tylko po to, by lepiej chronić cesarstwo. Koniec końców poznaliśmy jedynie dwa miejsca. Jednym z nich jest twoja akademia. Ten drugi to może być tylko Labiryntian. A zatem, magu z zimowej twierdzy, wbrew twym intencjom udaremniłem twoją... Nawet jeśli wszystko, co mówisz, to kłamstwa, wiem, że masz w zimowej twierdzy coś, czym Rada Synodu byłaby bardzo zainteresowana. Świetnie. Idź do Labiryntonu szukać swojej laski. Ja mam zamiar wrócić do Cyrodiil i dostarczyć Radzie pełen raport. To jeszcze nie koniec, zapewniam cię.
Idę szukać laski.
No, tak, to znaczy tak, na pewno tak, ale teraz to bez znaczenia, bo wiem, że trzymasz coś o wiele bardziej istotnego w Akademii. Rada zostanie o tym poinformowana. Dowiedzą się, co zamierzasz.
Tak.
Odbiło mi?
Tak.
Odbiło mi?
Mhm.
Myślę, że odkryłem więcej niż się spodziewałem. Twoje oszustwa mnie nie zmylą.
Dobra, idź się lecz.
To już chyba wszystko.
Dupę mi może lizać. Dobra, wychodzę stąd.
Na razie jesteśmy zadowoleni z twoich starań, ale czeka nas czas próby. Musisz wrócić do Akademii. Otrzymasz wezwanie do podjęcia błyskawicznych działań. Masz temu sprostać i odkryć, na co cię stać. Podążasz właściwą ścieżką i zatriumfujesz.
To było dziwne. No nic. A, to można wyjść spokojnie tędy. I znowu zima. Dobra. Kończę. No, szybciej. Dobra, to do zobaczenia i do następnego usłyszenia. Cześć.